Witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Lutniczego Alfabetu Gitarowego na kanale Pracowni Gitar. Ja nazywam się Andrzej Ostrowski, zapraszam na kolejny odcinek, a w nim terminy na literkę D. Zaczniemy sobie dzisiaj z grubej rury, bo D jak drewno. Czym jest drewno, to można napisać parę książek i napisano, więc nie będę tutaj się może jakoś strasznie nad tym rozwodził. Natomiast no, wspomnieć o drewnie przy literce D w kontekście lutnictwa no, trzeba. Drewno jest oczywiście materiałem pochodzenia roślinnego, pobieranego z drzew. Tym różni się od innych materiałów pochodzących z roślin, na przykład z konopi albo ze sklejki bambusowej, bo ani bambus, ani konopia drzewami nie są, w związku z czym nie dają nam drewna. Czym jest drzewo, to sobie przeczytajcie w słowniku albo w Wikipedii. Więc jak już powiedzieliśmy, drewno jest materiałem pochodzącym z drzewa, jest głównym sortymentem, tudzież surowcem, z którego wykonywana jest większość instrumentów muzycznych e, klasycznych, strunowych, właśnie takich jak gitary, skrzypce, fortepiany e, i tak dalej. Dlaczego? Oczywiście trochę dlatego, że tradycyjnie tak się przyjęło, drewno jest w ogóle jednym z najstarszych materiałów budowlanych i ogólnie materiałów przemysłowych na świecie. Instrumenty są znane w zasadzie od tak dawna, jak znamy cywilizację. No więc siłą rzeczy zaczęły powstawać instrumenty drewniane bardzo wcześnie, no i przetrwały do dzisiaj. Czemu nie zastąpiliśmy ich innymi materiałami, skoro zastąpiliśmy na przykład w budowlance drewno w wielu momentach innymi materiałami, prawda? Próbowano, próbuje się do dzisiaj. Nasi koledzy z Roof Guitars na przykład produkują gitary, w których drewna nie ma, chociaż nie do końca, bo na przykład podstrunice są tam zrobione z Richlite'u, a Richlite to jest zasadniczo celuloza z żywicą, jeśli się nie mylę, więc gdzieś to drewno i tak w tych gitarach jest. Ale wracając, czemu drewno nie zostało wyparte, skoro mamy tyle materiałów alternatywnych? Z wielu względów. I to są względy i psychologiczne, na przykład takie, że generalnie ludzie mają w sobie coś takiego instynktownego, że lubią obcować z drewnem i trzymanie w ręku drewnianego instrumentu jest dla wielu osób dużo przyjemniejsze niż trzymanie instrumentu nie z drewna, nawet jeśli oba są polakierowane. Poza tym drewno ma pewne właściwości akustyczne, które ma samo z siebie, to znaczy nie trzeba wymyślać koła na nowo, skoro już mamy materiał, który brzmi tak jak chcemy, no to po co szukać alternatywy? Tych przyczyn jest sporo, nie chcę się teraz strasznie nad tym roztkliwiać. Efekt jest taki w każdym razie, że drewno do dzisiaj jest głównym budulcem gitar. Co warto powiedzieć o drewnie jeszcze?
Kiedy mówimy drewno, mamy raczej na myśli drewno lite. To znaczy zarówno meblarze, jak i lutnicy oraz inni rzemieślnicy zajmujący się drewnem raczej nie powiedzą na sklejkę, że jest to materiał drzewny, w sensie, że to jest, może nie tyle, powiedzą, że materiał drzewny, ale nie powiedzą na to drewno. To znaczy, jeśli macie gitarę z płytą wierzchnią, akustyczną czy klasyczną, z płytą wierzchnią ze sklejki, to raczej powiemy, że to jest płyta ze sklejki, a nie, że jest to płyta z, z drewna. W angielskiej nomenklaturze z kolei musicie uważać, bo będzie napisane solid, czyli lita, jakby solidna płyta. Solid mahogany to będzie znaczyło, że gitara ma płytę rezonansową właśnie z drewna mahoniowego, a nie ze sklejki mahoniowej, bo zazwyczaj producent jak napisze, że jest z mahoniu, to znaczy, że to jest sklejka mahoniowa, albo w ogóle jeszcze sklejka może być na przykład świerkowa, tylko z mahoniowym wykończeniem fornirowym na górze. Także to warto pamiętać. Natomiast jeśli mówimy drewno, to mamy na myśli drewno lite, a nie materiały drewnopochodne, takie jak właśnie sklejki, płyty wiórowe i inne płyty warstwowe. Także to o drewnie na razie tyle, a może kiedyś nagramy jakiś dedykowany odcinek tylko dla drewna, zobaczymy. D jak Dreadnought. No nie obędziemy się bez opowiedzenia chociaż pokrótce o chyba najpopularniejszym kształcie gitar akustycznych, który widzicie właśnie teraz na ekranie. Nazywa się on Dreadnought, czyli z angielskiego pancernik. Jest to kształt korpusu gitary akustycznej, który został rozpowszechniony przez Martina oczywiście i do dzisiaj jest chyba najpopularniejszym kształtem. Jest on dość duży, dość głośny, dość, powiedziałbym, oczekiwany, jeśli chodzi o brzmienie, to znaczy jeśli myślimy o gitarze akustycznej, zazwyczaj mamy na myśli wygląd i brzmienie właśnie gitary typu Dreadnought. Nie będę tutaj mówił dłużej, bo nie chcę tu wchodzić w szczegóły historyczno-akustyczne, bo to też jest bardzo złożony temat. Warto pamiętać, Dreadnought, najpopularniejszy właśnie taki kształt korpusu spotykany w gitarach akustycznych. D jak Dremel. Dremel to chyba najpowszechniejsze elektronarzędzie spotykane w warsztatach lutniczych, może obok wkrętarek. Dremel to, jeśli nie wiecie, takie narzędzie. Oczywiście nie musi być firmy Dremel, to jest trochę jak z Adidasami. Mówimy Dremel też na urządzenia tego typu innych marek, no ale marka Dremel jest najbardziej popularna. Jest to urządzenie, które daje bardzo duże możliwości, jest bardzo poręczne, małe, części do niego są stosunkowo tanie, jest ich też dużo i zastępuje wielokrotnie różne narzędzia ręczne, na przykład różnego rodzaju pilniki. Jest w stanie wykonywać dość precyzyjne prace, także takie totalnie ręczne, w sensie można go używać trochę jak długopisu, nawet są takie przystawki, w których można go po prostu tak złapać i robić jakieś, e, jakieś frezowania, e, można grawerować ręcznie i tak dalej. Można nim coś rozciąć prosto, łatwo, przyjemnie i czysto. Także jest to takie narzędzie, które absolutnie musi się znaleźć w każdym warsztacie, w każdej pracowni, która zajmuje się obróbką w zasadzie dowolnego materiału. I nie jesteśmy tu wyjątkiem, w naszych lutniczych pracowniach też ten Dremel jest powszechny. Idąc tropem narzędzi, tym razem nie elektronarzędzi, a narzędzi ręcznych, D jak dłuto. Dłuto to jedno z najbardziej podstawowych narzędzi w naszej pracy. Jeśli nie wiecie, jak wygląda dłuto, to wygląda mniej więcej tak. Dłut jest bardzo wielu różnych rodzajów, służą do bardzo wielu różnych zadań, ale generalnie służą do wybierania materiału, mówiąc bardzo oględnie. Z uwagi na to, że jest ich bardzo wiele rodzajów i właśnie są bardzo, mają szerokie przez to spektrum zastosowań, no to tak jak wspomniałem, w każdej pracowni muszą się znaleźć. My też ich używamy. Nawet w serwisie takim totalnie zwyczajnym używamy dłut na przykład do oczyszczania slotów pod siodełkami. Bardzo często się wydaje, że zrobienie siodełka, wymiana siodełka w gitarze to nie jest tam wielka rzecz, przecież macie template'y, zrobicie z tej kości ten siodełko i wsadzicie. Zazwyczaj większość czasu to jest przygotowanie tego kanału, tudzież slotu na siodełko, tak żeby on był prawidłowo sformatowany. Oczywiście można to zrobić różnymi innymi narzędziami, na przykład pilnikiem specjalnym, ale w przypadku zabrudzenia na przykład boczków, no to już wtedy dłuto jest najprostszym, najbardziej precyzyjnym narzędziem do tego, więc nawet w takim podstawowym serwisie te dłuta się nam przydają. Natomiast o dłutach trzeba powiedzieć jedną rzecz na pewno. Dłuta są tak długo przydatne, jak długo są ostre. I dlatego trzeba je ostrzyć regularnie. My mamy nawet taką maszynę, nazywa się Tormek i ona służy do ostrzenia właśnie dłut, między innymi, bo w ogóle generalnie ostrzy różnego typu. No powiem Wam, że odkąd kupiliśmy tą maszynę, to jest bajka, nie robota. Naostrzenie takiego narzędzia trwa kilka minut, a efekt pracy dłutem ostrym jest absolutnie nieporównywalny do tego, jak się pracuje dokładnie tym samym dłutem, tylko już stępionym. To w ogóle jest kompletnie inna rzecz. Tępe dłuto to jest więcej problemów niż pożytku. Lepiej go w ogóle nie użyć, niż go używać. Jeśli mogę coś Wam doradzić a propos dłut, to kupujcie dłuta najdroższe, na jakie Was stać. Nie kupujcie tanizn i zawsze upewniajcie się przed pracą, że są odpowiednio naostrzone. D jak Dovetail Joint. No, nie było po angielsku poza dreadnoughtem nic na początku, no to muszę coś jeszcze powiedzieć. Dovetail Joint to po polsku łączenie na jaskółczy ogon. Jest to sposób połączenia ciesielskiego znany od chyba tysięcy lat właśnie w ciesiołce, używany także u nas w naszej branży. Mówię, używam dzisiaj angielskiego terminu, dlatego że ten dovetail joint często pojawia się w różnych materiałach, które opowiadają o tworzeniu instrumentów, więc jeśli byście chcieli się podszkolić, zobaczyć, jak się buduje gitary, to tamten termin będzie się na pewno pojawiał. Oczywiście raczej w kontekście gitar klasycznych czy akustycznych, chyba najbardziej akustycznych, rzadziej elektrycznych. Dovetail joint, czyli to łączenie na jaskółczy ogon, zazwyczaj stosujemy w gitarach na łączeniu korpus-gryf, czyli na łączeniu pieńka górnego ze stopą gryfu. Często właśnie występuje jaskółczy ogon i w tej technologii te dwa elementy są ze sobą łączone. W gitarach, które są w ten sposób konstruowane, na przykład jeśli jest potrzeba zmienienia kąta natarcia gryfu, czyli tak zwanego resetu gryfu, jest to absolutnie robialne i to szczerze mówiąc w kontekście wszystkich innych instrumentów, w innych technologiach łączonych, jest to stosunkowo proste po prostu. Można to zrobić, jeśli jeszcze mamy jakiś w miarę sensowny lakier, na przykład nitro, to możemy taki reset gryfu przeprowadzić znowu stosunkowo, ale jednak tanio, stosunkowo tanio. Oczywiście pod warunkiem, że taki gryf był klejony klejem skórnym, kostnym, no generalnie glutynowym, w najgorszym wypadku jakimś poliostanowinylem. Jeśli ktoś robi połączenie na jaskółczy ogon i klei to epoksydem, to po co się było męczyć z tym jaskółczym ogonem? Trzeba było to po prostu przykleić czołowo i, i tyle. D jak docisk strun. Docisk strun to jest taki malutki, taniutki element, nazwany czasem drzewkiem, na przykład przeze mnie, który dociska struny. Oczywiście możemy też mieć na myśli, mówiąc docisk strun, taką belkę w gitarach często z Floydami albo w jakichś starszych gitarach elektrycznych. Zdarza się, że mamy taką właśnie belkę, która nam dociska struny tuż za siodełkiem. Natomiast to, to jak działa i po co jest, to chyba każdy widzi. Tutaj chciałbym powiedzieć pokrótce o tych dociskach pojedynczych, a właściwie podwójnych, bo większość docisków strun, właśnie tych, które nazywamy drzewkami, dociska na raz dwie struny. Po co one w ogóle są? Mianowicie w gitarach, przede wszystkim elektrycznych, które mają płaszczyznę główki równoległą do płaszczyzny podstrunicy, mamy problem, szczególnie na strunie E i H oraz często i gęsto G i D, szczególnie G, z kątem załamania strun na siodełku. I ten kąt jest kluczowy do tego, żeby gitara brzmiała dobrze. I o ile większość gitar, o ile mają właśnie główkę równoległą z podstrunicą, na przykład Fendery, ma taki docisk strun fabrycznie zrealizowany pod strunę E i H, tak przeważnie nie mają pod struną G i D. I bardzo często jest tak, że jak kupujecie gitarę albo zaczynacie setupować sobie swoją gitarę, właśnie w tej technologii zbudowaną, nie macie tego docisku na G i D. Gitara G zaczyna wam na pusto brzęczeć, także jak gracie bez dociskania lewą ręką w którejkolwiek pozycji tą strunę, to ona wam dziwnie brzęczy. To bardzo często zanim polecicie do lutnika na szlif progów albo wymianę, to sobie kupcie za pięć złotych taki docisk strun, przykręćcie go sobie na główkę, bo może się okazać, że cały problem absolutnie do zera zniknie. Struna po prostu nie będzie obijać się w kanale na siodełku, tylko będzie tam odpowiednio mocno dociśnięta i przestanie brzęczeć. Także Docisk strun to jest super tania, super mała, niepozorna, ale często, gęsto kluczowa rzecz, kluczowy element w gitarach elektrycznych. Polecam się z nim zapoznać, jeśli jeszcze wcześniej nie wiedzieliście, co to jest. Przy okazji litery D nie znalazłem w głowie dużo więcej terminów wartych rozbudowania. Jeśli macie jakieś w głowie, to oczywiście napiszcie w komentarzach, najwyżej zrobię erratę, bardzo chętnie. Może coś pominąłem. Natomiast znalazłem bardzo dużo marek i to dużych marek, ważnych marek związanych z naszą branżą, o których chciałbym wspomnieć, no bo głupio o nich nie mówić. Więc możemy śmiało powiedzieć, że D jak D'addario. D'addario to firma, której chyba nie trzeba przedstawiać, ale przedstawię. Marka produkująca głównie struny, ale także różne akcesoria do gitar. Struny wszelkie, zarówno do gitar, jak i do ukulel, do basów, ale też do skrzypiec, do wiolonczel, kontrabasów, do wszelkich innych instrumentów. Bardzo duża, bardzo znana, chyba jedna z największych marek produkujących właśnie struny. Ja osobiście bardzo ją lubię, używam dużo, gęsto i często. Jeśli któryś z naszych klientów nie ma preferencji i mówi, dobierzcie mi, jakie struny lubicie, to bardzo często kończy się właśnie na D'addario, szczególnie w gitarach elektrycznych. Polecam serię New York, jest fantastyczna. Polecam serię X T do gitar z Floydem, bo to są struny, które bardzo szybko łapią stabilność, przestają się rozciągać i Floyd nam nie wariuje. Tak samo jeśli macie problemy z tym, że na przykład mostek Synchronized Tremolo w Stracie coś wam odjeżdża, albo mostek ruchomy w, w Jazzmasterach czy, czy jakichś Jaguarach, czy innych offsetach, Mustangach wam, wam rozstraja. Spróbujcie D'Addario X T, naprawdę może się okazać, że to rozwiąże wasz problem. Nikt mi za to nie płaci, także czekam, aż D'Addario się odezwie i zacznie mi płacić za to, że polecam ich markę, bo ja chętnie będę to robił, ale jeszcze chętniej, jak będę dostawał przelew. D jak Dunlop. Dunlop znowu jest to marka, która produkuje struny, ale nie tylko, bo wszelkiego rodzaju akcesoria do gitar również tu znajdziemy. Szczególnie znana jest ze swoich kosmetyków y, używanych bardzo powszechnie, szczególnie tak zwanego olejku cytrynowego, który jest niezły, ale autopromocja. Nie jest tak dobry jak lutniczy specjał, najlepszy olej do podstrunnic. Ale czekaj, czy przed olejowaniem nie trzeba wyczyścić podstrunnicy dedykowanym czyścikiem? Oczywiście, że trzeba i dlatego lutniczy specjał w swojej ofercie oferuje czyścik do podstrunnic, ale jak już wyczyścisz podstrunnicę i ją zaolejujesz, przygotowaliśmy specjalnie dla Ciebie czyścik do lakierów, lutniczy specjał oraz wosk do zabezpieczania, nabłyszczania oraz wykańczania lakierów po wyczyszczeniu ich wcześniej czyścikiem. Również marki Lutniczy Specjał. Możesz je kupić u nas w Pracowni Gitar oraz na stronie pracownia gitar kropka p l slash sklep. Nie czekaj, wejdź już teraz. Koniec autopromocji. D jak Dimarzio.
DiMarzio to amerykańska marka tworząca przetworniki do gitar elektrycznych, ale nie tylko elektrycznych, z bardzo długą tradycją, bo zdaje się od początku lat siedemdziesiątych istniejąca i operująca. Chyba jedna z dwóch najpopularniejszych marek właśnie pick-upowych na świecie. Posiadają w swoim portfolio całą masę legendarnych, kultowych modeli. Mają całą stajnię swoich endorserów. Jeśli szukacie przetworników i chcecie kupić coś sprawdzonego, to DiMarzio naprawdę może się okazać strzałem w dziesiątkę. Znowu portfolio bardzo szerokie, od stosunkowo tanich rozwiązań do bardzo drogich i wręcz butikowych. Także myślę, że warte zainteresowania produkty. Jeśli jesteście fanami gitar elektrycznych, to na pewno jest, jest to Wam znane. Natomiast jeśli gracie na akustycznych gitarach, to DiMarzio robi też bardzo fajne systemy do gitar akustycznych, którymi warto się zainteresować, jeśli chcielibyście nagłośnić Waszą gitarę akustyczną. D jak Dean. Dean to marka gitar, też powstała w latach siedemdziesiątych. E, oczywiście w Stanach, w Tampie, bodajże na Florydzie. Gitary Dean to albo się kocha, albo się nienawidzi. Ja na przykład raczej nienawidzę niż kocham, natomiast zdarza mi się zawiesić oko na niektórych egzemplarzach. Natomiast mimo tego, że raczej nienawidzę, to jednocześnie bardzo szanuję. Jest to marka bardzo konsekwentna w swoich założeniach, znana ze współpracy z tuzami metalowego grania. Bo pośród użytkowników i endorserów Deana są takie tuzy jak Dimebag Darrell, jak Zakk Wylde. Oni mają swoje własne modele, które są bardzo znane, które dla wielu osób są wręcz synonimem gitar Dean, ale też Michelangelo Batio, Dave Mustaine z polskiego podwórka, Lica, Popcorn, Nergal zdaje się też grał na, na Deanach. No są to gitary w metalowym świecie znane bardzo, ale tak jak wspomniałem, albo się je kocha, albo, albo się nie kocha. Nie da się obok nich przejść obojętnie, jak zresztą widzicie, są to bardzo charakterystyczne designy, także gitary warte wspomnienia też ze względu na ich burzliwą historię sądową z Gibsonem, którą polecam sobie prześledzić we własnym zakresie. Oczywiście poza Deanem, D'Addario, DiMarzio i tymi innymi marki warte wspomnienia to Duesenberg, to Danelectro i jeszcze ostatnio, o której powiem coś więcej, czyli D'Angelico. Firma D'Angelico powstała w latach trzydziestych dwudziestego wieku, założona przez Johna D'Angelico, który był Amerykaninem włoskiego pochodzenia, mistrzem lutniczym. Co ciekawe, mistrzem lutniczym wytwarzającym gitary archtopowe. W latach trzydziestych te gitary zyskały bardzo dużą popularność, natomiast on produkował je właśnie w ręcznym, lutniczym stylu. I co ciekawe, poza tym, że są to po prostu piękne instrumenty z pięknym designem, jak teraz widzicie, art deco pełną gębą. Natomiast co jest ciekawe, to ta marka w sześćdziesiątych latach, po śmierci pana Johna D'Angelico, praktycznie całkowicie zniknęła. To znaczy Przestała istnieć, te instrumenty stały się obiektem westchnień gitarzystów, kolekcjonerów na całym świecie. E, jako że nie były produkowane, to ludzie się o nie bili. I marka została wskrzeszona już w dwudziestym pierwszym wieku, już około piętnastu lat y, temu i buduje instrumenty, które są w stylu i oddają hołd właśnie tym designom, tym projektom pana Johna D'Angelico. Fantastyczne, piękne instrumenty, super robota, jeśli chcecie mieć instrument niepowtarzalny, a jednocześnie nie wydać na niego jakichś absurdalnych pieniędzy, to gitary D'Angelico ja osobiście polecam. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za kolejny odcinek Lutniczego Alfabetu Gitarowego i zapraszam na kolejny, w którym zajmiemy się terminami na literkę E. Do zobaczenia.